Witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale CzasToPieniądz, czyli kanale, na którym uczę szeroko pojętego zarabiania w internecie, nie tylko. I w dzisiejszym odcinku pokażę Wam nowy projekt kryptowalutowy, który tak samo mogliśmy sobie te tokeny tego projektu otrzymać za darmo. No i dodatkowo powiem Wam, na czym polega ten projekt, tak żebyście wiedzieli, czy na przykład zostawić go sobie na dłużej, czy ewentualnie go sobie sprzedać. Tak więc przechodzimy sobie już do ekranu mojego komputera i już Wam tłumaczę, o co chodzi. Standardowo na giełdach kryptowalutowych są pewne promocje. Są tak zwane launchpoole i co jakiś czas na największej giełdzie kryptowalutowej na świecie, czyli na giełdzie Binance, właśnie można oczekiwać, że jeżeli mamy taką specjalną kryptowalutę od tej giełdy, czyli B N B, mamy ją wrzuconą też dodatkowo w Earn, no to tak samo jednocześnie możemy sobie zarobić w launchpoolach, w airdropach holdera, w megadropach dodatkowe pieniądze. No i jeżeli byśmy weszli sobie w zakładkę więcej, no to proszę bardzo, w launchpoolach tak samo, przejdziemy sobie tutaj, był teraz nowy właśnie launchpool tokena Redstone Red i tym razem też już mogliśmy sobie stakeować U S D C, czyli stablecoiny, więc tak samo jest to dodatkowa opcja, żeby sobie tam zarobić, jeżeli nie chcecie sobie inwestować właśnie w tą kryptowalutę od giełdy Binance. Ja sobie zestejkowałem też trochę U S D C i B N B, zaraz Wam też pokażę, ile ja osobiście dostałem tych tokenów. No i w tym wypadku tutaj też jest taki krótki opis właśnie tego projektu, czyli jest to wielołańcuchowa Oracle w łańcuchach E V M i innych niż E V M. Tak w skrócie, no za dużo nam to nie mówi, ale spokojnie, potem Wam to wytłumaczę, na czym to wszystko polega. No i teraz tak, jeżeli tutaj chodzi o całą tą sytuację, no to właśnie tutaj ten token już jest na naszych kontach, jeżeli ktoś z Was miał albo kryptowalutę B N B lub ewentualnie też te stablecoiny wrzucone bezpośrednio do Launchpoola, no to otrzymaliśmy sobie te tokeny i teraz jeszcze póki co ten handel jest w takim specjalnym premarkecie. O premarkecie też Wam opowiadałem na moim kanale i w skrócie można sobie kupować jeszcze ten token przed oficjalnym listingiem, dlatego też cena obecnie jest zablokowana i zaraz Wam też pokażę, jak to wygląda. Jeżeli chodzi o ten cały premarket, no to w tym momencie ja tutaj uzbierałem właśnie mniej więcej te czterdzieści sześć tokenów właśnie od tego projektu Red, więc jest to obecnie cena taka zablokowana na sto dwanaście złotych. Tutaj też mogę Wam pokazać, dokładnie tak to wygląda. No i tutaj jeżeli chodzi o właśnie ten premarket, no to zobaczcie, że my tutaj, jeżeli wejdziemy sobie w handel, możemy sobie tylko sprzedawać i kupować ten token po tej cenie zero przecinek sześćdziesiąt centów, więc tutaj w tym wypadku też jest informacja, zobaczcie, że już od drugiego marca ten token będzie warty troszeczkę więcej, bo już to będzie cena osiemdziesiąt centów, więc jeżeli ktoś z Was na przykład nie chce czekać, chce go sprzedać sobie od razu, to w premarkecie może to zrobić, ktoś od Was go odkupi za tą zablokowaną cenę właśnie tych sześćdziesięciu centów. Ja osobiście tego na razie nie robię, poczekam sobie na wzrost cenowy i też zobaczymy, jak już będzie ten oficjalny listing, który tak samo będzie dostępny już trzeciego marca o godzinie dziesiątej bodajże U T C, no dokładnie po godzinie dziesiątej U T C Dnia trzeciego marca już będzie brak ograniczeń cenowych. Dzięki temu, no po prostu już rynek zweryfikuje, jaka będzie ta cena tego tokena i będzie ona wtedy zmienna. Więc podsumowując, jeżeli chcecie w przyszłości zarabiać sobie tokeny na giełdzie Binance, no to polecam Wam oczywiście korzystać sobie z Launchpooli. Robimy to w ten sposób, że ewentualnie jeżeli mamy stablecoin U S D C, które aktualnie już są dostępne, ze względu na to, że były problemy z Miką i był zablokowany poprzednio ten stablecoin F D U S D, a teraz na U S D C można to robić, no to albo wrzucamy sobie w przyszłości no albo U S D C, albo B N B, można też po prostu mieć B N B w Simple Earn. Dzięki temu będziecie mogli właśnie automatycznie, też bez ręcznego przerzucania sobie tych tokenów, no po prostu w pełni pasywnie sobie na tym dodatkowo zarabiać i tylko co jakiś czas wchodzicie sobie, patrzycie, o, mamy nowe tokeny na koncie spot, ale fajnie, możemy sobie dodatkowo je sprzedać, możemy sobie z nimi zrobić cokolwiek chcemy. No i teraz tak, ogólnie, no tutaj ja w tym wypadku opowiem Wam tak pokrótce, na czym polega ten projekt, żebyście też mogli zdecydować, czy na przykład może zostawicie sobie go na dłużej, bo liczycie na to, że może on w dłuższym terminie osiągnąć o wiele to lepsze zwroty z inwestycji, czy ewentualnie taki use case Was w ogóle nie interesuje i po prostu gdzieś tam jak już wejdzie na giełdę, sobie najwyżej zrealizujecie ten zysk z tego względu, że oczywiście macie do tego takie prawo. Tak więc tak pokrótce, oczywiście Binance też tutaj bardziej wytłumaczył i opisał całe to działanie tego tokena. No ale tutaj ja spróbuję takimi prostymi słowami też Wam o tym opowiedzieć. Tak więc generalnie Redstone jest to system, który dostarcza dane do blockchainów i to jest tak zwana wyrocznia blockchainowa, czyli coś w rodzaju właśnie tłumacza pomiędzy światem rzeczywistym a kryptowalutami. I działa to na różnych blockchainach, a jego główną zaletą jest oczywiście to, że robi to szybko, tanio i bezpiecznie. I można to porównać do takiego dostawcy internetu, no bo bez niego oczywiście możemy sobie korzystać z komputera, no ale w tym momencie ten nasz komputer nie ma dostępu do ważnych informacji, przez które oczywiście ten blockchain no nie mógłby istnieć i przesyłać sobie różnych danych. Tak więc w ogóle po co te całe wyrocznie blockchainowe istnieją? Generalnie blockchain sam z siebie no nie może widzieć świata zewnętrznego, tak jak ja wam to porównałem z komputerem i z internetem i no potrzebuje po prostu, blockchain potrzebuje wyroczni, czyli takiego systemu, który dostarcza mu dane z internetu, giełd lub innych źródeł. No i przykładowe użycia wyroczni są to na przykład giełdy kryptowalutowe, na przykład deksy lub ceksy, czyli scentralizowana giełda Binance, i giełdy też muszą wiedzieć, ile kosztują różne kryptowaluty. Przykładowo też platformy pożyczkowe typu DeFi, no to one też muszą znać wartość aktywów, które użytkownicy dają jako zabezpieczenie, lub też protokoły stakingowe potrzebują oczywiście danych o nagrodach i kursach wymiany. Więc tak na ogół bez takich wyroczni blockchainy niestety byłyby ślepe, no i nie mogłyby podejmować decyzji na podstawie rzeczywistej wartości aktywów. No i teraz jak działa Redstone i czym się on różni od innych? Większość wyroczni działa w sposób zamknięty i sztywny, co oznacza, że wszystkie ich funkcje są wbudowane w ten system. Redstone jest modularne, czyli składa się z oddzielnych części, które można łatwo dostosować. Można to tak samo porównać do zestawu Lego. Jeżeli po prostu potrzebujesz nowej funkcji, no to nie musisz budować wszystkiego od nowa, tylko dodajesz nową część. No i ten Redstone składa się z trzech głównych modułów. Moduł pozyskiwania danych, który oczywiście zbiera dane z giełd i różnych źródeł.
Moduł dystrybucji, on przechowuje te dane i pozwala blockchainom je odbierać w bardziej oszczędny sposób, oraz też moduł przekazywania danych, który pozwala na różne sposoby wysłania danych do blockchainów. Na samym końcu jest moduł konsumpcji i przekształca on dane w taki sposób, by mogły być używane przez różne aplikacje DeFi. Tak więc dzięki tej modularności Redstone jest szybsze, tańsze i bardziej elastyczne niż tradycyjne wyrocznie, na przykład Chainlink. On jest dosyć też popularny. No dobra, ale w tym wypadku po co jest w ogóle ten token RED od właśnie projektu Redstone? Jest to główna waluta ekosystemu i pełni ona kilka funkcji. Po pierwsze jest to funkcja bezpieczeństwa i stakingu i ludzie, którzy dostarczają dane do Redstone, muszą też stakeować tokeny, aby zapewnić jakość tych danych. No i dodatkowo staking tego tokena służy po to, aby zabezpieczać sieć i dzięki temu też zarabiać nagrody, więc jest to taka dodatkowa funkcja, że można sobie też jakieś tam dodatkowe zwroty z tej inwestycji za blokadę tych tokenów otrzymywać i to też jest dosyć znana funkcja przykładowo w ekosystemie Ethereum, jeżeli chodzi o tą główną kryptowalutę E T H. No i tak samo występuje tutaj płatność za dane, czyli jeżeli jakaś aplikacja DeFi chce skorzystać sobie z danych Redstone, musi za nie płacić na przykład właśnie w różnych kryptowalutach typu Bitcoin, Ethereum, U S D C. No i część tych opłat właśnie trafia do osób stakujących R E D jako tą dodatkową nagrodę właśnie w formie stakingu. No i w przyszłości ten token może być używany właśnie jako dodatkowe zabezpieczenie w DeFi lub też ewentualnie będzie służył do głosowania w sieci. I dzięki temu użytkownicy posiadający sobie ten token będą mieli możliwości, jeżeli chodzi o ustalenie wprowadzenia różnych dodatkowych update'ów i zmian. Jest to też taka dosyć podstawowa opcja. No i tak już podsumowując, dlaczego w ogóle Redstone jest dosyć wyjątkowym projektem? Z tego względu, że oczywiście obsługuje najnowsze technologie DeFi i jako pierwsza wyrocznia wspierała restakingowe tokeny. Jest kompatybilne z wieloma blockchainami, ponieważ działa na siedemdziesięciu ośmiu sieciach. Dodatkowo jest bezpieczne, ponieważ współpracuje z EigenLayer, co zapewnia dodatkową ochronę, oraz też wykorzystuje sztuczną inteligencję, jest to tak zwana Clara, co pozwala też temu projektowi dostarczać jeszcze dokładniejsze dane. Oczywiście to jest taka skrócona wersja wytłumaczenia Wam, na czym polega cały ten projekt. Jeżeli chcecie, to oczywiście sobie wejdźcie na Binance Research i przeczytajcie sobie tutaj dokładniej, na czym on polega, no bo warto oczywiście robić jakieś researche projektu, jeżeli i tak chcecie na przykład w niego sobie troszeczkę dłużej zainwestować, lub ewentualnie też no, można sobie kupować ten token jeszcze w pre-markecie po o wiele to lepszej cenie niż no prawdopodobnie, jeżeli wejdzie już na giełdę, to może się okazać, że ten token będzie jeszcze o wiele więcej warty niż jest obecnie. Ale to też nie jest żadna porada inwestycyjna, powinniście sami decydować o własnych środkach, a nie słuchać się jakiegoś youtubera. Tak więc to już byłoby na tyle. Ja na sam koniec tak samo polecam Wam się zarejestrować na giełdzie Binance, jeżeli jeszcze nie macie tam konta, bo tutaj co jakiś czas jest bardzo dużo ciekawych akcji, z których też można sobie dodatkowo coś dorobić. No i nie ukrywając, giełda Binance jest największą giełdą kryptowalut na świecie, więc i tak nawet jeżeli póki co się nie interesujecie tymi kryptowalutami, to jeżeli kiedyś zaczniecie, to prędzej czy później i tak prawdopodobnie założycie sobie tutaj to konto.